Profesor Florian Śmieja, pochodzący z Kończyc hispanista, poeta i wydawca, otrzymał tytuł doktora honoris causa Uniwersytetu Wrocławskiego, a także odznaczenie króla Hiszpanii, Krzyż Komandorski Orderu Izabeli Katolickiej. To medal jego królewskiej mości króla Hiszpanii Filipa VI. Profesorowi wręczył go ambasador Królestwa Hiszpanii w Polsce.
Jedna z moich doktorantek, właśnie Beata Baczyńska, opracowała księcia niezłomnego i ta niezłomność, czyli jakaś wierność sobie, jest bardzo ważna w nauce i w jakiś, no jakby to rzec, dzisiaj mamy dyscyplin wiele i trzeba wybrać jedną i trzymać się tego. I ja myślę, że w konsekwencji, jeżeli człowiek idzie jedną drogą i długo pożyje, no to w końcu się nawet medalu doczeka. Bo pomyślą, dajmy komuś medal, czy taki i taki, albo już go nie ma. Tak? A kto jeszcze jest? To jeszcze jest Śmieja. No? Więc powiedzieli, no to dajmy Śmiei.
Osobowość i życiorys pana profesora pokazuje, jak ważne w życiu każdego człowieka powinna być pasja i wytrwałość. Pan profesor urodził się w Kończycach, w małej miejscowości, a stał się wielkim światowym hispanistą i oddał nam, wrócił do Polski, aby nas wypuścić na szerokie wody. Bardzo wiele mu zawdzięczamy. Moje pokolenie hispanistów, czyli osób, które wchodziły do życia akademickiego w latach 90., po roku 89.
Profesor Śmiej jest związany z Wrocławiem. Na Uniwersytecie Wrocławskim wygłaszał gościnne wykłady. W tym roku kończy 90 lat. Jest cenionym badaczem literatury hiszpańskiej. Wykładał na uczelniach całego świata. Słynie również z wyszukiwania powiązań między dziełami polskiej a hiszpańskiej literatury oraz przekładów dzieł hiszpańskojęzycznych na polski.
No, hiszpański język jest bardzo ważny na świecie. U nas jest drugim językiem po angielskim, jest hiszpański, prawda? W Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych. No, kiedyś jeździłem często do Hiszpanii, teraz często jeżdżę. Byłem 15 razy w Meksyku.
W Hiszpanii okresu powojennego działania naukowe były trochę, można powiedzieć, ograniczone ze względu na sytuację polityczną. To hispaniści zagraniczni często pokazywali Hiszpanom, jak na nowo można odczytywać wielką literaturę hiszpańską.
Za swoje zasługi profesor Florian Śmiej w 2007 roku otrzymał nagrodę prezydenta miasta Zabrza Małgorzaty Manik-Szulik w dziedzinie kultury. W roku 2011 otrzymał srebrny medal zasłużonego kulturze Gloria Artis.